Krzysiu, no, no na mnie. Siemaneczko, jestem Dawid dziewięćdziesiąt pięć i będziemy sobie grać w Wyststrzel Mikołaja. Chodźcie za mną. Ten bałwan i ten gościu są nienormalni. Klikamy play. Klikamy start game. Wy-, wystrzelamy Mikołaja. Shot! No i... No i co teraz?
Go, Mikołaj.
Mikołaju, twoje cycki są takie dziwne. O Jezus! Jezus Maria!
Kibelek.
Trąbka, trąbka! Trąbka, trąbka, trąbka w ciebie wali!
Ha, spaliłeś go.
E, nie, przepraszam panu. Niechcący pana...
Przejechałeś.
Niestety pana przyjechałem, ale proszę tutaj cicho, mój bracie, bo ja to nagrywam, dobrze?
Dobrze.
Shot! Trąbka, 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 trąbka! Trąbka, trąbka, prezenty, kurde! Mikołaj musi dostarczyć prezenty, a nie zbierać prezenty. No co to jest, no? Co? Co to było? Co to jest? <coughs> Za tysiąc, za dopiero...
Łopa Gangnam Style. Ło, ło, łopa Gangnam Style.
Cicho, Krzysiu. Okej. Shot! Trąbka, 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 trąbka. I... Ale było... Uh!
To, to był...
No, co? Co?
No.
Co ty powiedziałeś do mnie?
Nobal. Nobal.
Not big, not big, not big, not big. A ten co ten pan tutaj robi? No, no przestań mi tak machać bez przerwy. Dobra, gramy dalej. Trąbka, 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 trąbka. Gdzie są moje trąbki? Gitarę zebrałem. I gówno. No halo. Halo. No nie ma. No zobacz, ile to było.
<coughs> Ale ci śmierci pod pachą. No. Co to jest? Dopalacze! Co to było? Co to? Kurde. Przeskoczyłem wiewiórkę. Jest! Jest! Prawie byłem w kosmosie, jak to, jak to nie mówić? <clears throat> Panie, proszę tu się wrócić, ja ciebie nie widziałem. Ale okej. Okay. No. Co to było? On beknął! Mikołaj beknął, że aż sanie poleciały wyżej. To jest niemożliwe. O ty kurde. I teraz... O Jezus. Uj, i teraz beknij. Jest, jesteśmy już w kosmosie, nie? No beknij. No beknij, halo. Kurde. dwadzieścia trzy tysiące dopiero. Mało. Mało, kurde. Biedni jesteśmy. O nie. Mikołaj z Irokezem. Mikołaj z Irokezem. No to jest nie, to jest nie do... Co to jest za gra normalnie? Następny filmik nagram... Następny filmik nagram lepszy normalnie, no kurde, no. Nie, jeszcze nie. No i beknij teraz, beknij. Nie no, no beknij. Bekniesz? Beknij. Jezus, ja co za mysz! No i beknij. Beknij. No ty pijaku wynocha. Teraz naj, najedz się porządnie i wymiotuj albo tam beknij czy coś, czy żygaj. No i nic. I kurde, no nic. No p, p, ty co? Ty kocie jeden. Ja myślałem, że, że to jest wiewiórka. To był zwykły kot. Dż.
<clears throat> Proszę, beknij. No, no było tak blisko tyle. Ty kurde, nie! Nie zjadaj moje chmurki życia. A może nie życia, ale... Kurde, burza chyba dzisiaj będzie. To było głupie. Bardzo głupie.